Siłownie plenerowe powstają jak grzyby po deszczu, ale nie zawsze cieszą się dużym zainteresowaniem odbiorcy, bo to do mieszkańców siłowni są kierowane. Nie wiedzą, jak z nich korzystać, nie wiedzą, jak efektywnie wykorzystać i nie wiedzą, jak bezpiecznie z tego korzystać. Niektórzy na przykład się wstydzą. Wstydzą się swojej tuszy, wstydzą się swojej postawy. Często to jest powód, dla którego ludzie po prostu nie chcą uczestniczyć, pokazywać się wśród innych osób, tylko wolą gdzieś ewentualnie, jeśli już coś robić, to gdzieś w domowym zaciszu. Wpływ na to, ile osób korzysta z siłowni plenerowych, na pewno jest często podyktowany jej umiejscowieniem. Umiejscowienie te nie zawsze jest trafne, chociaż teoretycznie umiejscowienie siłowni jest podyktowane potrzebami mieszkańców, bo to oni często zgłaszają takie inicjatywy, że siłownia w danym miejscu by była przydatna i potrzebna. Natomiast nie zawsze tak jest i czasem, jeżeli po prostu trzeba wybudować określoną ilość siłowni, to one są wybudowane w miejscach, które nie zawsze są trafne. Mimo tego, czy jest osób dużo, czy jest mało, to jednak zawsze ktoś na tej siłowni jest. Szczególnie wieczorami. Także można śmiało powiedzieć, że Polacy wyrażają pewną chęć, żeby uczestniczyć w ćwiczeniach na siłowniach plenerowych. Jednak nie zawsze jest to efektywne, sensowne i umiejętne. Natomiast ćwiczenie w sposób niepoprawny może się okazać szkodliwe. Można sobie pogłębić wady kręgosłupa czy uszkodzić stawy. Dlatego my wyszliśmy z propozycją projektu Warszawa jest fit, który właśnie przede wszystkim ma nauczyć Polaków, jak korzystać z siłowni, żeby przyniosło to oczekiwane efekty, czy to jest wyrobienie kondycji, czy zrzucenie troszkę tłuszczyku. Projekt Warszawa jest fit rozpoczął się 4 kwietnia, zakończy się 22 sierpnia. Jest to projekt darmowych zajęć na siłowniach plenerowych, gdzie tak naprawdę każdy, kto przede wszystkim ma chęć, może przyjść, poćwiczyć pod okiem instruktora, nauczyć się, jak korzystać z przyrządów tam dostępnych i osiągnąć wyznaczone przez siebie cele. Instruktor ma motywować, ma uczyć i ma pomagać. Przede wszystkim chcemy osiągnąć taki efekt, że jeżeli ktoś przyjdzie chociaż parę razy na nasze zajęcia, będzie mógł już sam przyjść na siłownię plenerową, poćwiczyć i będzie to bezpieczne i efektywne. Myślę, że jest to istotne, żeby inne miasta również zainteresowały się tematyką siłowni plenerowych i zajęć z profesjonalnymi instruktorami. Tak naprawdę to ma same korzyści.